Bokserka reprezentuje klub ZKB Ziębice. W półfinale zmierzyła się z zawodniczką Bombardiera Gdynia Justyną Woźniak. Gdynianka pokonała Szymczynę 3-0.
Wiem, że muszę się dalej realizować, muszę jeszcze bardziej trenować, żeby osiągnąć szczyt. Mam nadzieję, że to kiedyś zrobię.
Zanim trafiła na treningi bokserskie prowadzone przez Włodzimierza Stopkę przy sekcji walk MMA AZS Lutadores Nysa, przez pół roku walczyła w innym klubie. W tym czasie nieustannie zmagała się z kontuzjami.
Wychowywałam się na filmach z lat 70., czyli na Rockim. W ogóle jestem ogromną fanką Sylwestra Stallona, zakochałam się w nim jako dziecko i dlatego chciałam też stać się wielkim mistrzem i realizować się w boksie.
Ale pasja zwyciężyła. Sylwia raz jeszcze zawalczyła o marzenia.
Ona przyszła jakaś taka niepoukładana, no skaleczona trochę przez jakiegoś tam kogoś, kto ją próbował uczyć. No ale wzięła się w garść i naprawiła się i teraz mi się wydaje, że jest super. Pracujemy nad całą techniką. Najważniejsze jest właśnie taka wola walki, żeby się nie cofać, tylko cały czas iść do przodu. Nie? To jest, i ona to ma.
Na treningach bije się głównie z mężczyznami.
I to bardzo dobrze chyba się leje. Ostatnio widziałem na treningu, jak tutaj no nie jednego chłopaka podczas sparingu dość mocno pobiła. Przy taki chłopaczek z Ziębic chyba, który teraz startował na jakichś tam zawodach ogólnopolskich. No i powiem szczerze, że tak trochę go Sylwia stłukła.
O taryfie ulgowej z racji płci Sylwia nie chce nawet słyszeć.
Tak się raz zdarzyło, jak uderzyłem Sylwię mocniej w nos. Przeprosiłem. Widziałem w jej oczach, żebym więcej tego nie robił.
Obecnie Sylwia Szymczyna przygotowuje się do obrony pracy inżynierskiej na Wydziale Architektury na Nyskiej Uczelni. Życie dzieli między naukę i treningi. W domu tylko bywa. Boks jest całym jej życiem.